Okej, wcześniej na odcinku dobiliście nawet 750 łapek, więc dzięki wam za to, lecimy z modyfikacją i z tym wielkim bossem. Zapraszam do oglądania. Okej, witam was bardzo serdecznie z... Dokładnie, z Kingiem Gruatem, czy jak on się tam nazywa. Zaraz wam powiem dokładnie, on też się z wami wita, jak widzicie, jest to masakryczny <laughs> model potwora. Jak widzicie, nie wiem, kto to jest, z jakiej on kreskówki, z czego on jest, jak ktoś wie, to może napisać. Może on też jest z Godzilli, nie wiem, nie mam pojęcia, ale jest to masakryczny mob, zobaczcie na to. Nie, na razie nic jeszcze z niego nie wypada, ponieważ no dopiero jest on w początkowej fazie. Zobaczcie, naprawdę te skrzydła super wyglądają, machają. On jeszcze, pokażę wam jego dwie właściwości, znaczy, no dwoje właściwości, chyba tak to się odmienia. Po pierwsze tak, macha on skrzydłami, a po drugie, gdy zabierzemy mu dużo życia, to on ucieka. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Plus my umieramy na jedno uderzenie. Sorki wcześniej, ale ziewałem, musiałem to wyciąć. Cicho, cicho, bo jest rano naprawdę i trudno mi nagrywać, jest rano, ale dla was wszystko. Chcieliście, to macie tego moba. I teraz wam pokażę, o Jezu, zobaczcie, właśnie on ma ataki takie, mam piorunami ataki, który ten piorun zabija na hita, może też atakować normalnie. I wtedy nas nie zabije na jedno uderzenie, ale będzie tam dużo zabierał. Ten piorun zabija na jeden hit, więc musicie uważać. No i spróbuję sobie go zabić, nie? Teraz zobaczcie, na F5 będę go bił. Okej, jak widzicie, zacząłem go atakować, musi być bardzo nisko, musicie go atakować niedaleko. I gdy go zaczniemy atakować, po prostu za dużo mu zadamy obrażeń, to ten King, on po prostu odleci w siną dal. Naprawdę zobaczcie, jak to masakrycznie fajnie wygląda, jak on próbuje tak odlecieć. To jest naprawdę superaśne. I teraz tak, bo on leci nad morzem, a chciałem wam pokazać, że nic z niego nie dropi, tylko nie wiem, czy zdążę, bo kurde, on jest troszeczkę szybszy ode mnie. Znaczy nie, nie jest szybszy. Poczekam na to, jak będzie tutaj ląd. No i widzę się z wami za chwilę. Okej, jest nade mną ląd i zabiłem go. Zobaczcie, widzicie? Zabiłem go i razem z nim spada tylko exp. Dokładnie, spada tylko z nim exp. Zaraz zobaczymy ile, bo kurde, akurat trafiłem na liściasty teren. Drzewiasty, liściasty, nie wiem, jak to się tam nazywa dokładnie. Po prostu las. No i weźmiemy sobie troszeczkę tego expa, może nie cały, ponieważ jakoś go nie widzę. No i wam pokażę, jak to wygląda. Czyli tak, przede wszystkim teraz zmienimy sobie game moda na game mode 0. Nie, czekajcie, game mode 0. 90, nie, nie 90. 117 expa, więc naprawdę dużo. A teraz tego Kinga sobie zespawnujemy normalnie, czyli tutaj sobie go zespawnujemy i zrobię z nim walkę, dokładnie. Może ja wezmę sobie Golden Apple, żeby wam udowodnić, że on jest strasznie mocny i potrafi nas po prostu zniszczyć raz, dwa, więc Golden Apple, nasze koksy, wziąłem sobie najlepszą zbroję, mamy, jakby się ktoś pytał. No i normalny tryb. Jemy koksa, okej.
No i sobie go spawnujemy, ostateczna walka. No i się zaraz będę z wami żegnał, nie wiem, czy mnie zabije, czy nie. I o, zobaczcie, ona najpierw nas atakuje. Wydaje te dźwięki. Uważajcie na ten piorun, który rozpościera, kurde właśnie, otchłań, <laughs> nie wiem jak to nazwać. No i jest masakrycznie trudno, bardzo trudno właśnie do niego podejść. Jeszcze mnie od tej strony wziął, z której nie chcę. Jak widzicie, ten piorun zadaje masakrycznie duże obrażenia, czyli nawet te, nie wiem ile to tam nazwać było, 5 serduszek na koksie z rezystansem i z wszystkim. Więc uważajcie, ma też wybuchy swoje. Wybucha, bo rozwala po prostu teren koło siebie. Jeszcze mam tego, no właśnie, miałem tego rezystansa, mi się skończył, zabił nas na hita. Dokładnie. Może ja jeszcze włączę tak dzień, żeby było więcej widać. I to był ten King Goruat. Naprawdę, czy nie wiem jak on się dokładnie nazywa, czekajcie, muszę sobie to wybrać. To jest King... Aha, czekajcie. To jest... Zaraz sprawdzę, bo kurde nie pamiętam do końca, to jest Spawn. I to jest King Nie, Ghidorah, <laughs> chyba tak, King Ghidorah. Jak ktoś wie co to jest, kto to jest, to po prostu napiszcie. No i co? To było na tyle. Trzymajcie się, dzięki za to, że taką miałem aktywność pod ostatnim filmikiem, bardzo mnie to cieszy. No i po prostu w tym odcinku zapraszam was znowu do Facebooka, bo tam jest was naprawdę za mało, jest tam tylko 460 lajków, a to jest za mało, ponieważ was jest tutaj już 20 tysięcy, no więc wiecie. Tam wbijajcie, mam nadzieję, że dobijecie chociaż 500 lajków w tym tygodniu, więc po prostu wbijajcie, lajkujcie, tam naprawdę fajne posty daję, jakieś bardzo ciekawe przede wszystkim a propos jakichś różnych bardzo fajnych rzeczy, albo jakieś dziwne rzeczy. No widzieliście, sami jak wbijecie na fejsie, to zobaczycie, więc to było na tyle, trzymajcie się, yo, mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. No i co, lajkujcie, komentujcie, jak tam chcecie, już nie chcę żadnego dobijania, po prostu czasami jak chcę to dobijajcie, jak nie to nie. No i co, to było na tyle, trzymajcie się, no i do następnego odcinka. Zawsze się za długo żegnam, ale mniejsza. Hejos. <laughs>
Work it, make it harder, harder, faster, makes us stronger. Work it, make it harder, harder, makes us power. Work it, make it harder, harder, faster, makes us stronger. Work it, make it harder, harder, makes us power. Work it, make it harder.